Chlorophytum, czyli falangium, to idealna roślina do mieszkań o słabym świetle. Roślina, która jest rośliną, która bardzo łatwo się rozmnaża i jest znana z tego, że jest prosta w uprawie. Chlorophytum to roślina, która najlepiej czuje się, gdy jest zawieszona. Będzie wyglądać najlepiej, gdy będzie umieszczona na wysokości lub postawiona na stoliku. W naszym znakowaniu wybierzemy doniczkę w kształcie fletu, bez otworów. W środku od razu wsypiemy kulki gliny. Kulki gliny, które przykryję wodą aż po brzeg. Woda pozwoli mi mieć rezerwę wody przez długi czas. Ponieważ mamy doniczkę bez otworów, możemy ją postawić zarówno na stoliku. Teraz, aby zapobiec mieszaniu się ziemi z naszymi kulkami, położymy na górze filc. Filc, który przepuszcza wodę, ale nie ziemię. Ziemia uniwersalna, zwykła, do roślin zielonych, aż po brzeg. Zaraz zacznę moje znakowanie. Możecie zauważyć, że nasze chlorophytum zachowuje się jak mały łakomczuch, trochę jak truskawki. Położę je na tej ziemi na górze, a żeby je utrzymać, położę kamyk. Na łodygach moje chlorofytumy będą się ukorzeniać w doniczce. Chlorofytumy, które przechodzą na drugą stronę, zawsze będą w zawieszeniu. Gdy będą dobrze ukorzenione, gdy będą mogły zaspokoić swoje własne potrzeby, użyjcie sekatora lub nożyczek i przytnijcie łodygę. Możecie tak robić w kółko, żeby rozmnażać swoje chlorofytumy.